Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Raka w czytaniu na marzec 2020. Kochani, miłość, praca, finanse. Zobaczmy, co dla Was ciekawego tutaj energie karty będą chciały pokazać, będą chciały przekazać. Kochani, przypominam Wam, iż są to czytania ogólne. Nie z każdym z Was to czytanie będzie korespondować. Jest to po prostu fizycznie, kochani, niemożliwe. Dlatego jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką ochotę, ma taką potrzebę, to ja zapraszam oczywiście do siebie na sesje prywatne, a podczas spotkania ze mną możecie Państwo, macie możliwość zadania pytań i uzyskania odpowiedzi na nurtujące Was pytania, odpowiedzi w nurtujących Was kwestiach. Kontakt oczywiście przez mój Facebook, Anna Lubinska, i tam na Messengerze, kochani, możecie zadawać pytania, możecie umawiać się na sesję. Karty mam już przetasowane, zaczniemy sobie tutaj od rozkładu miłosnego, zobaczymy, co w Waszych uczuciach. Rozkład dla osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz, kochani, dla singli. Także zaczynajmy, zapraszam. Rak, marzec 2020. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku raka, dla Waszego najwyższego dobra. Zobaczmy, kochani, co tu u Was. Wow. Karty lecą. Karta pustelnika. Pierwsza karta, która wyskoczyła tutaj podczas tasowania. Hermita, pustelnik, karta Arkana Wielka, dziewiąta karta Arkan Wielkich, która mówi o poszukiwaniu, która mówi o podążaniu takim trochę na oślep, tak? A zaraz zobaczymy, jak to się będzie odnosiło tutaj do całego rozkładu i kogo to dotyczy. Bieda, sztuka omijania biedy, pokazuje się również dziewiątka pentakli z przełożenia. Pokazują się jakieś problemy z dzieckiem, jest to chłopak, młoda energia około 20 roku życia, dziecko, na które należy zwrócić uwagę, dziecko, które należy zdopingować do tego, aby zainwestowało w siebie, inwestycja, nakład potrzebny, doping potrzebny dziecku, a trzeba go zmotywować, dziecko, które potrzebuje Waszej uwagi, Waszego wsparcia, jest tutaj potrzeba wydania, tak, pieniędzy na naukę, na szkolenia, na dokształcanie się, na podnoszenie jakichś kwalifikacji. Ewidentnie Wy jak gdyby Coś się tutaj dzieje u Was, tak? Związkowo, w Waszych związkach, w Waszych relacjach. Ewidentnie zapominacie o tym, iż no zapominacie po prostu o własnym dziecku, tak? O tym, kim jesteście, jaką rolę pełnicie. Ja wiem, że to mocne słowa, ale jesteście tutaj rozchwiani w jakiś sposób emocjonalny i jak gdyby Wasze dziecko w tym czasie, w tym okresie, właśnie w marcu będzie taką osobą, na której powinniście się skupić, względem której powinniście tutaj poświęcić dużo czasu i dużo uwagi. Ewidentnie sytuacje, wydarzenia, które były w Waszej relacji, w Waszym związku małżeńskim czy partnerskim, odbiły się rykoszetem te wszystkie przeżycia, te wszystkie rzeczy na Twoim dziecku. Młoda energia, energia młodego chłopaka gdzieś tutaj około 20 roku życia. Zobaczmy, co tu się dzieje w Waszych relacjach. Ok. Wow. Okazuje się, iż jesteś w starym, stabilnym związku. Stary, stabilny związek, nuda, rutyna, <clears throat> apatia, zmęczenie tą relacją. Były tutaj jakieś sytuacje, jakieś wydarzenia w ciągu ostatniego roku, maksymalnie do 2 lat, które bardzo, bardzo jak gdyby odbiły się tutaj na tobie, tak? To jest coś, co ciebie w tej relacji, w tym związku przytrzymało. Dlaczego mówię, że to ciebie przytrzymało? Iż pokazuje mi się tutaj, iż ten związek, iż ta relacja, w której jesteś, w której tkwisz, tak? Bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą. Pamiętajcie, iż te energie tutaj są dualne, są wymienne. Jak najbardziej sobie można tutaj te energie wymieniać męską na żeńską, żeńską na męską, tak? Natomiast ewidentnie to jest związek, to jest relacja, to jest małżeństwo, które tak naprawdę umarło śmiercią naturalną już bardzo dawno temu. Nic tutaj między Wami nie ma, tak? Oprócz jakichś takich zależności, nie było, oprócz zależności jakichś takich finansowych, być może właśnie tutaj wychowanie dziecka czy dzieci, raczej pokazuje mi się tutaj jedno dziecko, także sytuacja, która dotyczy takich osób właśnie, niekoniecznie musi być to jedno dziecko, tak, ale właśnie to akurat może tutaj wymagać jakiejś szczególnej uwagi, dlatego może pokazywać się w kartach jako jedno dziecko, jako chłopak, tak, jako chłopiec. I teraz tak, Wy, kochani, dawno tą relację byście zamknęły, tak, chętnie byście zamknęły. Macie tutaj kartę śmierci, kartę zmiany, kartę transformacji, tak, to jest rzecz, która tutaj bardzo Was dotyka, tak? Ale z jakichś względów Wy tej relacji zamknąć nie możecie. Przede wszystkim pierwszą rzeczą, która się tutaj pokazuje, to jest to jest coś, co tkwi w Was samych, tak? Wy tkwicie w jakiejś pułapce swoich własnych myślokształtów. I drugą rzeczą, która się tutaj pokazuje, okoliczności zewnętrzne, powiem krótko, co ludzie powiedzą, tak? To jest to, co karty chcą tutaj powiedzieć, tak? Ja nie odejdę od tego mężczyzny, nie mogę go zostawić, nie mogę zostawić tej kobiety, bo co ludzie powiedzą. Chciałaś to zrobić dawno temu, nie zrobiłaś z jakichś względów i tutaj nagle przyszły jakieś wydarzenia, po których Ty po prostu utknęłaś, tak? Są to rzeczy, które dotyczące, no mówią tutaj karty bardzo wyraźnie, karta śmierci i karta gwiazdy mówi o tym, że ktoś pójdzie do nieba, albo mówiąc inaczej, mówi o tym, że ktoś był dosłownie o krok od śmierci, tak? Dosłownie od śmierci. Karta śmierci, Arkana Wielkie sama w sobie nie mówi o śmierci fizycznej człowieka, mówi o zmianie i transformacji. Natomiast przy kartach towarzyszących różnych mówi też o śmierci fizycznej. A przy karcie gwiazdy mówimy o tym, że ktoś się otarł o śmierć, że dosłownie mógł pójść do tego nieba dosłownie, tak? To jest jakaś tutaj dosłownie wyślizgnął się z łap, z objęć śmierci, dosłownie. I tutaj są jakieś takie sytuacje, są jakieś takie wydarzenia, gdzie Ty po prostu w tym utknęłaś. Natomiast w tej chwili jest to czas na zmiany w Twoim życiu. Ewidentnie ten marzec jest u Ciebie takim po prostu przesyceniem. Ty masz nadzieję, że znajdziesz siłę w sobie, aby odejść z tego związku, tak? Aby odejść z tego związku, odejść z tej relacji i pójść w zupełnie nową drogę swojego życia. Natomiast tak jak Tobie, kochany raczku, kochana Pani spod znaku raka, tutaj mówię, że to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie pułapka Twoich myślokształtów, pułapka Twojego umysłu, tak? Co ludzie powiedzą, jak mnie ludzie odbiorą, a jak mnie potraktują. Ja chcę Tobie powiedzieć jedną rzecz, że ludzie nie mają tutaj nic do powiedzenia, tak? Ludzie mówili, mówią, gadali, gadają i gadać będą. Natomiast to jest Twoje życie, to są Twoje emocje, to jest Twoja przyszłość. A Ty się po prostu w tej relacji, w tym związku dusisz, tak? Dusisz się od wielu lat, jesteś nieszczęśliwa, poszukujesz tutaj zupełnie nowych rzeczy, tak? Tu mamy i romanse z przeszłości, i jakieś dziwne rzeczy, adorowanie, sposób taki, żeby po prostu na siłę gdzieś zaistnieć, na siłę się podobać, być zauważoną. To wszystko świadczy o jakiejś desperacji, ale przede wszystkim świadczy o Twojej samotności, tak? Świadczy o Twojej samotności, świadczy o niczym innym, jak bardzo jesteś po prostu zagubiona i jak bardzo w Twoim życiu potrzeba tej drugiej osoby, potrzeba bliskości, potrzeba wsparcia, potrzeba miłości, tak? Najogólniej mówiąc. Więc to jest naprawdę taki czas, ten marzec jest dla Ciebie takim czasem, gdzie Ty będziesz się zbierała w sobie. Ja życzę Tobie z całego serca, abyś tą siłę Abyś tą siłę w sobie znalazła, abyś przestała, tak, podążać na oślep, tak, w tej karcie pustelnika, przestała podążać na oślep i znalazła siłę do tego, aby to odnieść zwycięstwo, bo jest to możliwe, tak, w momencie, kiedy ty się uwolnisz z tych dziwnych zależności, tak, w momencie, kiedy ty przestaniesz zastanawiać się nad tym, co ludzie powiedzą, jak przyjmie ciebie otoczenie, naprawdę poczujesz, co to znaczy być, poczujesz, co to znaczy być wolną, tak, wolną i szczerą sama ze sobą, sama przed sobą. To jest tutaj bardzo ważne. Pokazuje się mi u Was tutaj na wyniku, tak, na wyniku, iż Ty masz nadzieję na zawieszenie jakiegoś konfliktu, tak? Zawieszenie konfliktu i nowy początek, zawieszenie konfliktu, nowy początek i w karcie kapłanki papieżyczy Ty jesteś kochanką, tak? Czyli na zawieszenie konfliktu, nowy początek z jakimś swoim kochankiem i że znowuż dojdzie tutaj powtórnie do jakiegoś romansu, do odnowienia romansu pomiędzy Wami. Pokazuje się tutaj karta siły, tak? Więc Ty o to walczysz, Ty o to walczysz, tak? Walczysz, używasz tutaj wszystkich argumentów, to jest dosłownie mierzenie się z tą sytuacją i walka o tą sytuację. Natomiast chcę Tobie powiedzieć, kochany raczku, bez względu na to, czy jesteś kobietą, a czy jesteś mężczyzną, to Ty doskonale zdajesz sobie sprawę, że ta relacja, ten związek, po pierwsze, Twoje małżeństwo, czy Twój związek partnerski, nie mam tutaj pokazane, czy Wy macie ze sobą ślub, nie mam tutaj karty ślubu, więc nie wiem, czy jesteście związkiem małżeńskim, czy związkiem partnerskim, na pewno macie ze sobą dziecko, minimum jedno i na pewno jest to syn, a to ten związek czas zamknąć, tak? Bez względu na sytuację, bez względu na okoliczności. Nie patrz na ludzi, powtarzam, zadaj sobie pytanie, gdzie ja jestem w tym wszystkim, tak? Gdzie ja jestem w tym wszystkim, gdzie jest to szczęście, za którym tak długo i tak dawno gonię, tak? Także to jest jak gdyby taki ostateczny czas na podejmowanie tutaj decyzji, na walkę o samą siebie, tak? Pokazujesz się tutaj jako energia kobiety dojrzałej i każdy dzień, każda minuta jest po prostu nieodwracalna, tak? Nie masz już 20 lat, nie masz 30 lat, tak? A jesteś kobietą dojrzałą i tutaj ani jeden dzień się nie powtórzy, tak? Żaden dzień nie wróci, żadna chwila, żadna minuta z Twojego życia już się nie cofnie, dlatego warto patrzeć w przód i warto zawalczyć o siebie i właśnie ten marzec jest takim czasem. Zamknięcie tej relacji tutaj związkowej z mężem to jest jedna sprawa, natomiast drugą zupełnie osobną sprawą jest mężczyzna, w kierunku którego Ty podążasz i tak jak powiedziałam, chcesz odnowić relację z nim, zawiesić konflikt, odnowić relację, wejść od nowa, nowy początek bycia kochanką tego mężczyzny.
Czy ta rzecz się uda, czy jest to możliwe? Ciężka praca, konflikt. Nie. Nie, nie, nie. Nie, kochani, to jest pułapka własnego umysłu, tak? To jest pułapka własnych myślokształtów, tak? Ty jesteś w tej pułapce, zamknęłaś się w tym, miecze to rozum, miecze to myśli, tak? Te miecze cię otaczają, masz to w głowie, ty nie widzisz, nie chcesz widzieć, tak? Innych rzeczy, innych okoliczności, które się tutaj dzieją. Uważasz tego mężczyznę za w jakiś sposób dziecinnego, tak? Niedojrzałego emocjonalnie, nie wiem dlaczego tak się to pokazuje, ale się pokazuje. Natomiast chcę powiedzieć, iż jest to ewidentne, kompletne zamknięcie cyklu pomiędzy tobą i tym mężczyzną. Mamy kartę świat. Zamknięcie kompletne, tak? Zamknięcie kompletne tego cyklu. Ty musisz podążać w innym, nowym cyklu, wejść w nowy cykl, tak? Budować nowe życie, zamknąć, odpuścić sobie tą relację. Dlaczego? Ponieważ ten mężczyzna jest już, tak, w innym związku, w innej relacji, ale przede wszystkim to jest najpiękniejsza karta, która pokazuje się tutaj w tarocie. Jedyna karta, która mówi o tak naprawdę prawdziwej, czystej miłości, tak? Nie o romansie, nie o seksie, nie o przygodzie, o niczym takim. To jest jedyna karta w talii Rider Waite, która mówi tak naprawdę o miłości, tak? Dwoje ludzi wymienia się pucharami. Puchary to są uczucia. Wow! Patrzą sobie, kochani, prosto w oczy, błogosławi im anioł. I w takiej relacji, w takim związku, w takiej energii, w takich uczuciach mężczyzna, w kierunku którego ty podążasz, on już jest w relacji z kimś innym. To nie jest twoja droga, to jest zamknięcie twojego cyklu, uporządkowanie sobie tutaj kompletnie życia, tak, emocjonalnego, związkowego. To jest zadanie dla ciebie, kochany raczku, tutaj na marzec, zastanowienie się nad tym wszystkim i odpuszczenie sobie, po prostu wyjście, tak, wyjście z tej karty siły, tak, wyjście z tej karty siły, bo w negatywie, tak, w negatywie, w pozytywie ta karta siły mówi o mierzeniu się z pewnymi rzeczami, sytuacjami, walka o coś, tak, natomiast w negatywnym znaczeniu ta karta mówi dosłownie o przemocy, tak, moc w negatywie, przemoc, mówimy tutaj dosłownie o przemocy, działaniach takich siłowych względem właśnie tego mężczyzny, na siłę, wpraszanie się i w ogóle, i w ogóle, ale z drugiej strony jest to także przemoc na samej sobie, tak, przemoc, znęcanie się jak gdyby psychiczne, tak, tworzenie w swojej głowie iluzji dotyczącej związku, relacji, której już tak naprawdę nie ma, bo tak jak powiedziałam, ten mężczyzna czy ta kobieta jest już w innej relacji i to, co łączy tych ludzi, to jest po prostu miłość, tak? Dobrze, kochani, a zobaczmy teraz, co dla naszych raczków singli, co tu u Was, kochani.
Single marzec 2020. Jeśli jesteś mężczyzną singlem spod znaku raka, do Twojego życia przybywa kobieta, tak? Kobieta bardzo ładna, kobieta, która może być matką, kobieta, która ma bardzo silną intuicję, kobieta pokazana tutaj w karcie królowej Pentakli. A może Cię spotkać tutaj taka dziwna sytuacja, to jest ewidentne czytanie tutaj dla panów, że jeśli z tą kobietą, przy tej kobiecie będziecie mieć jakiś romans, cokolwiek będzie Was łączyło w marcu, czy już mieliście coś wspólnego z taką kobietą tutaj w przeszłości i ta kobieta oświadczy Wam, tak, w marcu, iż jest w ciąży, będzie tutaj jakaś taka informacja, zagrożenie i tak dalej, to panowie kochani, sprawdźcie to 10 razy, bo tutaj w kartach mi się to pokazuje jako oszustwo, złodziejstwo. Jest to po prostu informacja nieprawdziwa, to się wyda i tutaj zakończenie bardzo ostre, bardzo nagłe, bardzo gwałtowne tej relacji w karcie wieży. Taka pierwsza informacja, która się tutaj pojawiła, nie wiem, z kim ona będzie tutaj korespondować, ale skoro się pojawiła, to zapewne do kogoś, dla kogoś ta informacja tutaj trafi. Zobaczmy, co tutaj dalej. Kochane moje dziewczyny, bo to dla dziewczyny, to dla kobiety, to dla singielki spod znaku raka. Mężczyzna wchodzi do Twojego życia, tutaj w marcu pojawia się, zjawia w Twoim życiu. Mężczyzna, który jest w związku, jest w relacji, mężczyzna żonaty, to jest stary, stabilny związek, nuda, rutyna w tym związku. On będzie bardzo intensywnie, bardzo, bardzo intensywnie tutaj podążał w Twoim kierunku, bardzo ciężka praca, starania o Ciebie i tak dalej. Po co? Po to, abyś była jego kochanką, tak? Ewidentnie mężczyzna chce tutaj romansu z Tobą i nic więcej, tak? On absolutnie nigdy nie zrezygnuje z związku, z relacji, w której jest. Dlaczego? Bardzo wyraźnie się tutaj to pokazuje, iż jest kompletnie uzależniony finansowo od swojej żony, partnerki, kobiety, z którą żyje od wielu, wielu lat. To jest ona jak gdyby tutaj decyduje, ona utrzymuje tą rodzinę, a on ewidentnie facet jak dziecko, tak? Facet, postawa roszczeniowa wobec całego świata, niedojrzały, wesoły, facet jak dziecko, tak, on się dobrze bawi, kobieta na niego pracuje, on sobie szuka po prostu urozmaicenia w życiu i Ty możesz być dla niego właśnie takim urozmaiceniem. Więc jeśli ktokolwiek tutaj trafi się, taki właśnie przyjdzie do Waszego życia, będzie Was tutaj zapewniał o tym, że to jest, że jest w separacji, czy jest małżeństwo w rozsypce, czy on się rozwiedzie, nie ma takiej opcji. Ten mężczyzna będzie Was traktował tylko i wyłącznie jako potencjalną kochankę, tak? Co tutaj jeszcze dla Was?
Co tu jeszcze dla Was, kochani? Wow, no i tu mam piękną informację. Nowy związek, nowa relacja, znajomość zawarta poprzez internet, media społecznościowe, telefon, tak, szybkie wiadomości, szybki kontakt. To jest zupełnie nowa relacja, nowy związek, który się zacznie bardzo szybko, bardzo dynamicznie, a będzie bardzo gorąco, bardzo będzie iskrzyło tutaj pomiędzy Wami. A nie wiem, jak nie pokazuje się jeszcze, co z tego związku, co z tej relacji może być. Mężczyzna, który jest po rozwodzie. Mężczyzna, który jest po rozwodzie, mężczyzna, który tutaj zraniony po prostu bardzo emocjonalnie, natomiast on tak będzie mówił, będzie przedstawiał, natomiast ja uważam, że w tej relacji, w tym związku, w którym był, wina leżała dokładnie po środku, a w karcie umiarkowania zabrakło tej równowagi, tak, pomiędzy nimi, ani jedna, ani druga strona nie starała się wystarczająco, aby tą relację ratować, natomiast był to bardzo trudny rozwód, rozwód w karcie wieży, tak, nagłe wydarzenia, konsekwencje finansowe, konsekwencje prawne, które trwały przez długi, długi okres czasu. Jest to mężczyzna po rozwodzie. Z tym mężczyzną masz szansę, masz możliwość budowania tutaj nowej relacji, nowego związku i zupełnie tylko i wyłącznie mówię tutaj o kontaktach, o relacjach, które zostają zawarte, znajomość zostaje zawarta za pomocą mediów społecznościowych, tak, szybkie wiadomości, wysyłanie sobie jakichś tutaj informacji poprzez Messenger, WhatsApp, Skype, tak, tego typu kontakty, jakieś portale randkowe, tego typu rzeczy, które gdzieś tam wynajdujemy, kontakty, które gdzieś wynajdujemy w internecie. I z tym mężczyzną, przy tym mężczyźnie, jeśli ktoś taki się zjawi w Twoim życiu, to jest dla Ciebie koło fortuny, tak? Czyli tutaj wszystko w Twoim życiu się zmienia i to zmienia się na korzyść, bardzo pozytywnie, tak? Bardzo pozytywnie. Macie tutaj szansę zbudowania fajnego związku, fajnej relacji w dziesiątce pucharów, tak? Związek zakończony, znajomość rozpoczęta gdzieś tam w internecie i związek zakończony dziesiątką pucharów, czyli po prostu przepięknie, kochani, spełnione marzenia, dom, rodzina, szczęśliwy dom, rodzina, dziesiątka pucharów, dwójka dzieci możliwa w tym związku, możliwa w tej relacji. Także jeśli ktoś taki, kochani, zjawi się w Waszym życiu, a tutaj w marcu, to jak najbardziej, jak najbardziej wchodźcie w to, bo warto. Powtarzam, mężczyzna po rozwodzie, po ciężkim rozwodzie, a podejrzewam, że był to też rozwód z orzeczeniem o winie, bo często tak jest właśnie, a jeśli pokazują się sytuacje właśnie Formalno-prawne w karcie wieży. Dziękuję Wam, kochani. A teraz dla wszystkich osób spod znaku raka, praca i finanse. Zobaczmy, co w tej kwestii tutaj karty pokażą. Rak, marzec 2020, praca i finanse. Zejdźmy na ziemię, kochani, i zobaczmy, co tutaj proza życia codziennego ma dla nas w zanadrzu. Raczki, marzec 2020. Praca i finanse. Praca i finanse. Kochani, jeśli ktokolwiek z Was wybiera się bardzo, bardzo w czytaniach, robię już któreś czytanie z rzędu i chyba już w dwóch czy w trzech znakach była możliwość właśnie podjęcia pracy za granicą. Bardzo korzystnej, tak, pracy za granicą. I tutaj u Was również pokazuje się karta świat, tak, jest to możliwość wyjazdu, podjęcia pracy zarobkowej gdzieś poza granicami kraju, w którym obecnie się znajdujesz. Jak najbardziej równowaga w finansach, równowaga w dawaniu i braniu, bardzo dobra praca. Tutaj finanse zostają wprowadzone w ruch, konkretne, rzetelne, rzetelnie zapracowane, wypracowane pieniądze za pracę, którą będziesz wykonywać, będziesz otrzymywać konkretne wynagrodzenie adekwatne do wysiłku, który w tą pracę włożysz. Bardzo ładnie się to zapowiada. Nowa rzecz, nowy pomysł, nowa inspiracja, tak? To jest coś zupełnie nowego, więc jeśli ktoś z Was tutaj spod znaku raka właśnie w marcu otrzyma taką propozycję gdzieś wyjazdu za granicę, przyjdzie jakiś pomysł do głowy, bierzcie to, bo naprawdę bardzo ciekawie to tutaj wygląda, bardzo ciekawie się tutaj to w kartach prezentuje, kochani. Zobaczmy, co tutaj jeszcze. Pokazuje się, iż ktoś, kto pracuje w tej chwili na jakimś okresie próbnym albo jakaś umowa o pracę typu, jak to się nazywa w Polsce, Boże, umowy śmieciowe, o, umowa śmieciowa, to kochani, jest tutaj możliwość dostania, podpisania, tak, stałej umowy o pracę, otrzymania stałego angażu, przedłużenie czy okresu próbnego w pracy. Wszystko bardzo ładnie się tutaj zakończy. Dobre wiadomości, karta zwycięstwa dla Was, formalne umowy, tak? Formalne umowy w tej kwestii. Aha, co tu jeszcze?
Co dla niektórych awans, możliwość awansu w pracy, ale to mówimy o jakimś no, bardzo wysokim stanowisku, tak? To są już gdzieś stanowiska menedżerskie, stanowiska takie no, w hierarchii bardzo, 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 bardzo wysoko. A będziecie mieli możliwość objęcia takiego stanowiska, awansu w pracy, tak? Jeśli coś takiego przyjdzie, bierzcie to, nie zastanawiajcie się. Bardzo ładnie to wygląda, to jest jak gdyby tutaj dar z góry od Was za Waszą pracę, naprawdę zostaniecie tutaj zauważeni, docenieni, także bardzo serdecznie, bardzo serdecznie gratuluję takim osobom uznania w pracy, bo to zawsze bardzo miłe i mobilitujące, tak? Kochani, co tu jeszcze? Przeciążenie, przesilenie w pracy, co dla niektórych przy współpracy z kimś. Jeśli pracujesz z jakąś osobą, macie jakąś spółkę, wspólnie prowadzicie firmę, masz w pracy jakąś koleżankę, którą, nie wiem, wymieniacie się na zmianach albo na jednej zmianie coś wykonujecie, tak? To zwróć uwagę na to, co ta osoba robi, tak? Bo ewidentnie pokazuje się u Ciebie przeciążenie, przesilenie, a pokazuje się wykorzystanie Ciebie kosztem tej, ta druga osoba po prostu wykorzystuje tutaj Ciebie, tak? Twój nakład pracy jest nieadekwatny do tego, co Wy razem powinniście w tą pracę włożyć, tak? Dla Ciebie to się może tutaj skończyć, no, dla Ciebie może się tutaj skończyć, może się to skończyć jakimś wypadkiem, zasłabnięciem w pracy, dosłownie wyczerpaniem kompletnym, tak? I to jest takie po prostu, powiedziałabym, żerowanie na Tobie. Nie pozwólcie sobie na to. Mówimy o pracy, mówimy o współpracy, zadania powinny być tutaj dzielone uczciwie. Ewidentnie ktoś tutaj miga się od swoich obowiązków Twoim kosztem. Jeśli jesteś singielką spod znaku raka i martwisz się tutaj o swoją sytuację zawodową, masz jakieś swoje plany, projekty, chcesz coś zainwestować pieniądze, marzec jest jak najbardziej dobrym czasem, aby zadziałać w tym kierunku, ponieważ w dziewiątce pentakli mówimy o karcie dostatku. Wprawdzie jesteś sama, wprawdzie jesteś samotna, sama sobie z tym wszystkim tutaj musisz wszystko ogarniać. Dokonałaś jakiejś inwestycji, zainwestowałaś gdzieś, coś zrobiłaś, czekasz na te plony, tak? Czekasz, to jest siódemka pentakli, czyli czekanie, już coś zrobiłam, tak? I czekam, co to drzewo mi obrodzi, więc to drzewo obrodzi, tak? Marzec będzie takim czasem, gdzie będziesz mogła świętować, celebrować sukces, tak, pracę, inwestycje, które do tej pory dokonałaś. Tak, karta zwycięstwa dla Ciebie. Kochane raczki, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam dużo pięknej, pozytywnej, wiosennej, marcowej energii. Życzę nam wszystkim dużo słoneczka, abyśmy mogli korzystać tutaj ze spacerów po lesie, nad jeziorem, w parkach, kochani, bo każdy z nas jest tutaj już spragniony naprawdę tego słońca przede wszystkim i świeżego, ciepłego, wiosennego powietrza. Życzę Wam wszystkim dużo miłości. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Pozdrawiam Was serdecznie.